Cześć, witam Was serdecznie, Włóczykij Poszukiwacz z tej strony. Jak widzicie, jestem we wiosce. Zajechał starszy pan, właściciel pola, na którego polu robimy wykopaliska archeologiczne. Zacząłem pytać o motoryzację, militaria, stare rzeczy. No i oczywiście udało mi się coś uchwycić. Więc zaraz Wam pokazuję, co nowego mam. Więc patrzcie tutaj, koła od Jawki, 50, dwie sztuki. Same bębny zostaną, bo no wiadomo, felga już rdza. Tutaj mamy skrzynię biegów od Fiata dużego. Dwie sztuki. Jakieś lusterko. Niektóre rzeczy nowe są. Jak tutaj poduszki. Tutaj troszkę militarki. <laughs> Karnister USA z II wojny, łuska od Iła. Tu mamy poroże. Tu jakaś Celma stara, wiertara. Tutaj mamy
przełącznik świateł,
przełącznik świateł, kierunków od dużego Fiata.
I wycieraczek.
Lampy. Też duży Fiat. Wiatraki.
Tłoki to 1500.
Tłoki niektóre nowe, niektóre używane. Niektóre w ogóle nie były używane w PRL-u.
1500 tłoki.
Tutaj takie rzeczy.
Bo wiesz, były Fiaty 1300.
Gaźnik. Sygnał. I oto. No tyle rzeczy. Hejka, to znowu ja. Słuchajcie, ja już jestem na agroturystyce, tutaj gdzie mieszkamy. Tutaj mamy nocleg, o, tutaj za mną mój pies. Fuksio! O, już się patrzy na mnie. <laughs> Ja jestem na agroturystyce, na której mieszkamy z moją narzeczoną Gabi. Słuchajcie, za tamte rzeczy, co widzieliście, wyszło mnie 160 zł. Wydaje mi się, że cena przystępna, jest tam militarka, jest poroże, są rzeczy od Fiata dużego 125P, są rzeczy od motorów, więc wydaje mi się, że cena przystępna. Fajne tereny, naprawdę, patrzcie jak za mną. Fajne tereny. Prawie jestem na Podlasiu. No i w sumie to tyle w tym filmie. Znowu udało mi się dorwać fajne rzeczy za, wydaje mi się, dobrą cenę. Zresztą piszcie w komentarzach, czy dobra cena. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Piona, o, brudne łapy, wiadomo, <laughs> uwalone, jak to zwykle od szperania w starociach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Piona, cześć!